Nazywam się Jarek Stawirej, napisałem książkę Masakra Profana. Właśnie może być moja polityczna agenda, wiesz, że, że stworzyłem coś dla pewnej grupy wykluczonej. Naprawdę, no nie wiem, no jest wśród wielu takich ludzi, którzy po prostu nie wiem, nie ma się z czego pośmiać. No, jeżeli masz, jeżeli lubisz się bezwstydnie porechotać, nie wiem, pochichrać, po, pobrechtać i masz do tego jeszcze trochę chore poczucie humoru, to jest to taka krotochwilna książka dla ciebie. Tak. <laughs>